Wyobraź sobie, że jesteś na środku oceanu. Jest głęboka noc. Sztorm wyje tak głośno, że nie słyszysz własnych myśli, a lodowate fale uderzają w burtę twojego statku. Walczysz o utrzymanie kursu. Nagle majtek na bocianim gnieździe krzyczy, wskazując w ciemność. Coś tam jest, we mgle. Tam, gdzie nie powinno być niczego. Pojawia się dziwna, krwistoczerwona poświata. I wtedy go widzisz. Statek. Ale nie jest to zwykły okręt. Płynie prosto pod wiatr, na pełnych, nadymających się żaglach, podczas gdy wy musicie swoje zwijać, by nie zginąć. Twoja krew zastyga w żyłach. Marynarze obok ciebie zaczynają się modlić. Bo wiecie, że to nie jest drewno i płótno. Wiecie, że właśnie spojrzeliście w oczy zwiastunowi śmierci. Aby zrozumieć ten strach, musimy cofnąć się w czasie, do siedemnastego wieku, złotej ery żeglugi, ale i czasów, gdy morza były pełne białych plam i śmiertelnych niebezpieczeństw. Najgorszym z nich był przylądek Dobrej Nadziei na południowym krańcu Afryki, wtedy słusznie zwany Przylądkiem Burz. To cmentarzysko statków, gdzie dwa oceany zderzają się z furią zdolną kruszyć skały. To właśnie tam poznajemy kapitana Hendricka van der Deckena. Był to człowiek z żelaza. Nieustraszony żeglarz holenderskiej kompanii wschodnioindyjskiej, który zasłynął z rekordowo szybkich rejsów między Amsterdamem a Indiami. Ale jego odwaga miała ciemną stronę. Była nią pycha. Van der Decken wierzył, że morze należy do niego. Że nie ma siły na niebie ani na ziemi, która mogłaby go zatrzymać. I pewnego dnia natura postanowiła sprawdzić tę wiarę. Był rok tysiąc sześćset czterdziesty pierwszy. Gdy statek Van der Deckena zbliżał się do przylądka, rozpętało się piekło. Niebo pociemniało w środku dnia, a wiatr ciskał potężnym trójmasztowcem jak dziecięcą zabawką. Fale przelewały się przez pokład, zmywając wszystko na swojej drodze. Załoga, przerażona do szpiku kości, błagała kapitana: panie, zawróćmy, schowajmy się w zatoce, zanim zginiemy. Ale Van der Decken tylko się śmiał. Stał na mostku kapitańskim, przywiązany linami do steru, z fajką w zębach, popijając gin prosto z butelki. W jego oczach nie było strachu, płonęło w nich czyste szaleństwo. Kiedy kolejna potężna fala niemal strzaskała główny maszt, kapitan wzniósł pięść ku czarnemu, burzowemu niebu.
Z jego ust padły słowa, które przypieczętowały jego los na wieki. Wykrzyczał w stronę Boga i żywiołów: Nie zawrócę, choćbyście zesłali na mnie wszystkie diabły morskie. Opłynę ten przylądek, nawet jeśli będę musiał żeglować do dnia sądu ostatecznego. Zapadła cisza. Mówi się, że niebiosa przyjęły wyzwanie. W jednej chwili sztorm ustał, jak ucięty nożem, ale statek Van der Deckena nie był już częścią świata żywych. Stało się coś potwornego. Kapitan i jego załoga nie umarli, ale też przestali żyć. Stali się latającym Holendrem. Od tamtej pory ich statek jest widmem. Jego żagle, choć podarte i spróchniałe, zawsze są pełne wiatru, którego nikt inny nie czuje. Kadłub, choć przegniły i ociekający wodorostami, tnie fale szybciej niż jakakolwiek inna jednostka, często otoczony upiornym, czerwonawym blaskiem. A załoga? To już nie ludzie, a cienie. Szkielety obciągnięte suchą skórą, skazane na wieczne, bezcelowe manewrowanie statkiem, który nigdy, przenigdy nie dobije do żadnego portu. Są uwięzieni w pętli czasu, wiecznie walcząc ze sztormem, którego sami sobie zażyczyli. Ale najstraszniejsza i najsmutniejsza część tej legendy nie dotyczy sztormów. Dotyczy ciszy na morzu. Opowieści żeglarzy mówią, że czasami, gdy wiatr zamiera na środku oceanu, latający Holender zbliża się do innych prawdziwych statków. Widmowa załoga spuszcza na wodę spróchniałą szalupę. Wiosłują w milczeniu, by przekazać żywym pocztę. To listy. Listy, które napisali wieki temu, zanim stali się upiorami. Listy do ich rodzin w Amsterdamie, do stęsknionych żon, matek, do dzieci, których nigdy nie zobaczyli dorastających. Tragizm polega na tym, że adresaci tych listów nie żyją od setek lat. Ich domy dawno się rozsypały, a jednak widma wciąż próbują wysłać wiadomość do domu. Biada jednak temu kapitanowi, który z litości przyjmie tę przesyłkę. Mówi się, że zabranie na pokład listów od umarłych ściąga na statek nieszczęście, choroby i nieuchronną zgubę. Holender dzieli się swoją klątwą z każdym, kto okaże mu serce. Latający Holender to coś więcej niż tylko stara opowieść o duchach, którą straszy się majtków na wachcie. To wieczna przestroga przed ludzką pychą, przed rzucaniem wyzwania siłom potężniejszym od nas. To symbol wiecznej samotności i kary, która nie ma końca. Więc gdy następnym razem staniesz nocą na brzegu morza i zobaczysz na horyzoncie dziwne, migoczące czerwone światło, Nie wpatruj się w nie zbyt długo i módl się, żeby to była tylko latarnia morska. Być może Van der Decken właśnie szuka kogoś, kto odbierze jego listy. To wszystko na dziś w EchaLegend. Zgaście światła i śpijcie dobrze, jeśli potraficie. Jeśli masz w sobie dość odwagi, by wysłuchać kolejnej historii, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę, by odpędzić ciemność.